Zostało kilka dni do rozpoczęcia roku szkolnego. Przypomnijmy sobie lato, które odmieniło nasz świat. Pani profesor Dubokal przybliży nam temat.
Wszyscy pamiętają światową epidemię koszmarów zakończoną zwycięstwem Biedronki nad monarchą. I jak rój magicznych biedronek okrył planetę, by wszystko naprawić i nas wyzwolić. Nastąpił wzrost świadomości na świecie. Ludzkość dokonała wielkich osiągnięć na przestrzeni dziejów, ale nadal często padamy ofiarą naszych emocji, bo nikt nas nie uczy, jak sobie z nimi radzić. Jeśli nie słuchamy, co nam chce powiedzieć nasz lęk, smutek czy złość.
Nadal ani śladu miraculum motyla?
Po wszystkim znalazłam dwie obrączki. Miraculum Biedronki i Czarnego Kota i pozostałe zamienione w pierścienie. Przeszukałam piwnicę jako akwadronka, bez efektu. Nawet gdy wszystko naprawiłam, broszka motyla się nie znalazła. W każdym razie bądźmy gotowi. Gdy monarcha odebrał mi kolczyki, miał dostęp do wszystkich mirakulów naraz. To się nie może powtórzyć. Dlatego pozostanę strażniczką. Tylko po to, by wspierać moich przyjaciół bohaterów. Od teraz każdy będzie się opiekował jednym miraculum oraz kwami. Żeby moc była używana wyłącznie do dobrych celów, trzeba się nią podzielić.
Miło cię znów widzieć, Kropeczko.